Rachel. Będę chciał dziś śnić o tobie. Podaruj mi swoje serce. Będziemy marzyć o nas długo. Wieczorem chcę ciebie objąć. Bądź już zawsze moja. Przecież tylko tego pragniesz. Nie wracaj do innego dnia, kiedy jeszcze nie miałem ciebie. Blisko bądź mojego serca. Sprawię, że zapomnisz o tym, co złe. Odmienię twoje życie jeszcze milion razy. Pozwól mi kochać tak, jak potrafię. Nie przejmuj się złymi wspomnieniami. Przecież ja ci wszystko dam. Jesteś dla mnie wyjątkowa. Nie pozwolę skrzywdzić cię. Podaj mi swoją dłoń. Chciałbym już nigdy jej nie puścić. Autor Artur Ketz. Czytała Janina Gazda.